Tak, jestem lewakiem. Nie jestem lebakiem, tfu, lebakiem. E, chcę zrozumieć talię tego Malfuriona burzogniewnego. To jest smutna talia. No właśnie nie do końca. Było blisko, było strasznie blisko. I coś poszło nie tak. Ale w sumie ona jest dobra. Tylko grałem nam jeszcze raz, jeszcze raz ten sam się zrozummy, postanówmy. Do... Zagrajmy. Ile najwięcej zwycięstw na arenie? Mam biedę, mam pięć. Czy jeśli nie cztery. Okej.
Malfurion Burzogniewny kontra Malfurion Burzogniewny.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Zrób dwanaście speli, reszta stronnicy.
Natura powstanie przeciw tobie.
Hmm. Okej. Wygląda to bardzo ładnie, ale nie będziemy... Na początku chcemy wyszarżować. Okej, tośmy wyszarżowali. Urwę mu ten cały tutaj wiatromierz i jedziemy. Dwóch panów sarenka, tak, <laughs> jest. No to jest teraz czysty skill. Chyba, mam nadzieję, że tak przynajmniej. Masz świetną talię, tylko dobieranie bliza chamsko ci antybildy losuje. Ale to nie ma mowy o antybildzie, ja źle nią gram, ja wiem, ja nie rozumiem tej talii. Jedyną talię, którą rozumiem, to jest ten pan, który jest księdzem. O! Moment, moment. I co on tam wystawił? Jest... Jak to się nazywa to zwierzę? To jest... Miś. No tu jest miś, a ja mam problem. Bo misia to nawet w następnej kolejce, ale niech sobie uderzy. Tylko że teraz jak on mnie uderzy, dostanie plus, plus dwa, plus pięć, będzie miał mocniejszego misia od mojego misia. Co to było to? Wybierz jedno, cztery, daj prowokacji, no okej. Okej, uderzył. I uderzy mnie. Prawdopodobnie może jest debilem. Oby był debilem. Może nie jest debilem. Niestety, pewnie nie jest. Że chyba z Polakiem grasz. Po czym poznajesz? Przywitał, bo tak by się przywitał. Zobaczmy.
Pozdrawiam cię.
Nie uderzył mi misiem. Okej, jest szansa, że to jest głupi człowiek.
Jest głupi, nie? Mógł mnie uderzyć? Nie, nie mógł mnie uderzyć. Uderzył mnie. Dobra, nieważne.
Hmm.
Niepotrzebnie go obrażam. Eee, jeszcze raz to i dać jednego z dwóch misiów. A potem misia zbufować, jeśli przeżyje. Jeśli misiów ci u nas dostatek. <laughs> Poziom wyrównany. Eee. <laughs> Nie uzdrowił, <laughs> znaczy Polak. Nie, ja bym zbufował misia i zabił. Chyba że ma talię, gdzie nie ma bufów.
Hmm.
Co powiesz na to?
No i co to ci da? Miś tak umiera w tym odcinku. No jest, nie, jestem zadowolony z tego rodzaju wydarzeń. Jak był taki kryształek, jest szarża. Ja idę z kolejnym misiem. I zaraz się modlę. Jakby dać mi damy tak, daj stronnikowi plus cztery do ataku lub plus cztery do zdrowia. Plus cztery do zdrowia i prowokację. I będę tym misiem podbijał świat. Sezon na misie.
Hmm. Zastanawiam się.
Czy jest sens, jak mu jeden H P zostanie? No zobaczymy, co zrobi człowiek. Uderzy. I co? Uderzy potem w pysk tak, żeby to się zachowało? Intrygujące moim zdaniem. A jakby tego zbufować, to by było już intrygujące. Okej, kolejny miś oddał swoje życie tak bez sensu, nie boimy się tego słowa użyć. No wychodzi prowokacja za cztery tymczasem.
Dingo!
Jakby tego zbufować, jakby jego zahodować, to byłoby genialne. Bo dać mu, dać mu to i cztery do zdrowia i bić, i bić, i bić. I by był niesamowity, niezwykły człowiek. Tarcza wokół stronnika, tarcza wokół stronnika.
Mroźne wilki są gotowe.
No i uderzysz mnie i co? A nie uderzy jeszcze. Dwa swoim postacią do ataku. A my wyjdziemy nim. My wyjdziemy nim. Chyba żeby zbufować. Chyba żeby dać stronnikowi. Chyba żeby zrobić coś innego. A ja myślę, że tak, zrobimy taktycznie. Wyjdziemy człowiekiem.
E, Manu!
On będzie musiał zaatakować, a to będzie sobie rosło. I teraz będzie fajna tura. Moim zdaniem ten.
Mamy już dwa zwierzątka. Jedno będzie rosło, bo to jest berserker z Gurubashi. Otrzymuje trzy do ataku, za każdym razem zostanie zraniony. Więc zależy nam, żeby, nie zosta- żeby został zraniony, ale przeżył. Plus możemy, mamy myszkę, to jest dziki ryk.
Co powiesz na to?
No on uderzy i zabije. To będzie troszkę do dupy, bo... Nie, nie uderzył, nie zabił. Jest człowiek z szarżą i boskotarczą. Czy jest coś idealniejszego?
To błąd, naturalnie.
No nie, no spoko.
To błąd, naturalnie.
Na północną grań! Zwycięstwo albo śmierć!
Masakrujemy tego lewaka, stajemy się silniejsi.
E, Manu!
No i mamy bardzo fajny taki skład teraz. To jest skład, którym autentycznie masakruje wszystkie tęcze. A on jest tęczowy, czyli możemy zadać na razie, na dzień dobry, spójrzmy prawdzie w oczy. Eee, jak to się nazywa? osiem, dwanaście plus trzy razy dwa, czyli sześć, osiemnaście. Mamy plus do ataku, plus sto. No może być G G, zobaczmy. Dream Team. Bufuj, no wiem, wiadomo. I tu coś, to jest ogar. Pytanie, czy ogar będzie miał szansę w ogóle przeżyć. No bo teraz, mądrze, teraz zaczyna się matematyka. Jeszcze raz. osiem plus cztery, dwanaście, plus dwa, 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 sześć, osiemnaście, plus cztery, dwadzieścia dwa. No może jest szansa wybrać, wygrać. Tylko potrzebujemy ilu? Raz, dwa, to jest pięć. Eee, pięć plus osiem, za co dostajemy gratisowe T. No i zobaczmy. No i powinno posprzątać, powinno być raz,
Na nikogo nie czeka.
trzy. Więc coś się dzieje. Z radości aż dam ciemność i zaraz analizujemy. A tam coś syczy tak strasznie.